Cześć, witam. Dzisiaj jest Scenic dwa. Auto po zakupie do przeglądu ogólnego, ale już tam właściciel zgłasza nam, że hamulec ten postojowy na pewno coś szwankuje. I mm, ujawniła się taka usterka, której przy zakupie nie było. Dopiero później ja Wam pokażę, to będziecie widzieć, bo to trzeba zobaczyć. Tutaj ogólnie z racji tego, że aparat ma stabilizację obrazu, więc tego nie zobaczycie. Pokażę Wam na drzwiach, może będzie widać. Nie wiem, czy to jest w ogóle widoczne. Wszystko się trzęsie w aucie. Auto po prostu zachowuje się jak mm, taka płyta wibracyjna do ubijania cegły lub pustaków. Betonu ogólnie. <clears throat> To przy dodaniu lekkim gazu, tak już powyżej tysiąca jest ok. I ja już zgaszę, bo to jest nieprzyjemne. I jak właściciel mówił, raz to jest, raz tego nie ma. Raz jest bardziej, raz jest mniej. O, w ten sposób, bo to pewnie jest cały czas. Auto chodzi cichutko, silnik pracuje cicho, silnik chodzi na wszystkie cylindry. Podejrzewam koło dwumasowe po prostu. Przesunięcie tej masy wtórnej i gdzieś tam to wszystko zrobiło się taką wielką płytą do ubijania, takim skoczkiem, nie? Jak wiecie, te skoczki takie są do ubijania. No to to auto, jak siądzie się na fotelu, to dokładnie tak, tak to się zachowuje. Co do hamulca postojowego, to tam kontrolka jest i wydaje mi się, że to będzie usterka mechaniczna zacisków, bo tutaj w dwójce to jeszcze nie było tak jak w trójce, co robiłem, że silniki i jakiś sterownik do tego, tylko tam jest cały ten zespół hamulca, czyli zaciski typu pięść, takie hydrauliczno-mechaniczne i linki do tego, tak jakoś to sobie przypominam, że tak to wszystko tu wygląda w tym samochodzie. I o co chodzi? W zasadzie <clears throat> zauważyłem, że przynajmniej teraz u mnie na placu po każdorazowym zgaszeniu hamulec się zaciąga, załącza, później odblokowuje bez problemu. Z guzika też to można zrobić. Widzicie? Za każdym razem, jak tutaj pociągam. Natomiast e, czuję, że ten hamulec w ogóle nie hamuje, tak? Czyli po prostu albo linki będą zeżarte, albo po prostu zapieczone mm, no, zaciski uszkodzone, tak? I to gdzieś tam nie chce mm, się zatrzymywać. Czasem jak zaciągnie nawet i czuć, że tutaj zabrzęczy, tam za, zapracuje ten silnik, to auto przy delikatnym zostawieniu, na delikatnym wzniesieniu czuć, że po prostu ono dalej jedzie do przodu. Albo gdzieś tam jednym kołem próbuje. Dobra, bez gadania, jak podniosę, to się pewnie okaże. No i co? Plan jest taki, że Jak już z tym kołem dwumasowym tak się zrobiło, bo auto ogólnie przyjechało tylko na hamulec ręczny, wymianę płynów, olejów, no ale no jeździć tak z tym kołem uszkodzonym, z tym podskakującym silnikiem. W ogóle jak się patrzy na silnik, to widać, jak on po prostu podskakuje do góry. No to, to jest proszenie się o problemy. To długo jeździć nie będzie. Zaraz albo pęknie wał, albo wybije panewki na wale i będzie afera grubsza. Dobra, tyle tytułem wstępu. Podnoszę sobie i oglądamy, co z tym hamulcem ręcznym. Teraz tak, teraz hamulec jest teoretycznie zaciągnięty. Jak widzicie, koło się kręci. Jak tylko obrócę, bo on widzi z A B S-u sygnał, zaczyna w kabinie piszczeć, pomimo że silnik jest wyłączony. Teraz tak, druga strona jest zaciągnięta i koło jest zablokowane. Natomiast też nie tak ewidentnie i nie od razu. Jak podniosłem auto, to tak sobie to było, a jak obróciłem kołem, to on tak jakby próbował dociągać ten hamulec, zaciągać do pewnego momentu, aż to koło się zablokowało. Powiem Wam, że jak po tym Seacie to miałem wrażenie i nadzieję taką w sumie, że to będzie lżejsza robota i łatwiejsza, ale to czy będzie łatwiej? Nie będzie. Idziemy do przodu. Z przodu to tutaj nic takiego ciekawego nie widać. Silnik jakoś tak mocno wycieków nie ma, delikatne jakieś tam zapocenia, wiadomo, jak terenówka jeden dziewięć, nie wiem, ale wydaje mi się, że one lubią tak gdzieś podciekać te silniki, zwłaszcza z tych dolotów tam u góry. Ten dolot, tego tam nie widać, ale te odmy, to wszystko tam jak po pewnym czasie, to wszystko się już gdzieś, nie wiem, stwardnieje, te plastiki, te uszczelki, to tam zawsze stamtąd, zawsze stamtąd cieknie. No dobra, tutaj z przodu to, to na razie nic, zostawiamy temat. Jeśli będzie potrzeba wyjmowania skrzyni, no to wiadomo, że będzie też konieczność zdemontowania tej ramy. Inaczej nam ta skrzynia tutaj nie wyjdzie, ale to najpierw bym chciał się zająć tym hamulcem, zobaczyć. No i to, muszę go rozblokować, pościągać koła, pościągać linki, zobaczyć, czy linki pracują. Z tym zaciskiem, czy on stanął zacisk, czy tu stanęła linka. Jeśli to będzie sprawne i to będzie się wszystko kręcić, a nadal nie będzie działać, no to będziemy zaglądać tam, ale tu jest realizowane ten hamulec postojowy przez jedną linkę, o tą dolną tutaj, jak gdzie moja łapa, paluchy. Tutaj wchodzi i roz, jakby jest rozgałęźnik taki już na dwie linki, no i one po, powinny już blokować się oba te koła, tak? Natomiast tamta druga linka u góry, to tam chyba, jeśli pamiętam, to jest do bagażnika taki uchwyt, klamka taka, żeby to rozblokować awaryjnie, ten, ten ręczny hamulec w razie W. No a sam moduł, sam mechanizm jest tutaj Umieszczony po prostu taka plejada. Powiem Wam, że producenci się prześcigują od pewnego momentu, gdzie umieścić, w jak głupim miejscu umieścić elektronikę samochodu. To już wiecie o tym, że na podszybiu, na silniku to już wszędzie były sterowniki. No to tutaj są teraz koło tylnej belki. W końcu nadszedł ten dzień, aby, <clears throat> aby to, co wymyśliłem i to, co do tej pory tylko było teorią, wdrożyć w życie, czyli ten stelaż w końcu zamontować na samochód, pod namiot oczywiście. Namiot ma wymiary dwa na dwa, jako że paka nie jest w takich wymiarach, więc wymyśliłem coś takiego, cztery listewki, tu mamy przykręcone. Te śruby są tylko tak na sztukę na razie włożone, bo nie wiem, czy to będzie w tym miejscu, czy trzeba będzie to przesunąć. To się okaże. Na pewno do poprawki będzie malowanie. To nie jest piasek, ani, ani zadry, z jakieś z zadziory z deski. Po prostu ta farba na słońcu zaczęła się zachowywać tak, jakby się gotowała. Ja to pomalowałem i zostawiłem na słońcu. Albo żywica zaczęła wychodzić z tego drewna. Ale to jest szczegół. To się wyszlifuje i poprawimy czymś. No dobra, rozkładam ten namiot. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to wygląda? <laughs> Dziwnie trochę, ale powiem Wam, że nie najgorzej w sumie. Nawet te przeszycia na namiocie pasują do koloru auta. Tak się trafiło. No ten namiot z solidnością to on tak dużo wspólnego nie ma moim zdaniem. Sama konstrukcja fajna, bo się szybko rozkłada. To rozkładacie jak parasolkę. Nic nie trzeba przeciągać, nic nie trzeba sznurować. Pyk. Yy, i stoi. No, zostało jeszcze przemyśleć, jak to przywiązać tymi trokami do, no tutaj gdzieś do, do tego stelaża, bo ta sznurówka tam jest, a <clears throat> cztery punkty to myślę, że trochę za mało. Jakby to było tak, że jest pogoda fajna, no to ok, ale trzeba być też przygotowanym na różne ewentualności. No i żeby to przynajmniej jak będzie gdzieś e, fruwać, żeby komuś krzywdy nie zrobiło, nie? Straszą przymrozkami, więc to co wrażliwe, tutaj są dwa arbuzy wsadzone. Taką mają osłonę na noc. Ogórki wiadomo, to jeszcze nasiona w glebie, nic im nie będzie. Pomidory, papryka, ziemniaki przykryte. To jest ten, e, można powiedzieć, uchwyt, część hamulca postojowego z renówki, czyli to, co jest przykręcone do belki. Tu jest śruba, którą musiałem uciąć, ponieważ, no, jak widzicie, nakrętka z tej strony się obraca. Tutaj całe szczęście się wykręciła. No i <clears throat> problem polega na tym, że muszę to odwiercić, żeby nie uszkodzić tego uchwytu. Później jakoś tutaj nakrętkę dopasować, żeby się nie obracała, bo jak uszkodzimy uchwyt, no to będziemy mieć problem. Ten hamulec nie będzie działał, a No, lepiej, żeby to zostało, tak? Dobra, spróbuję to wywiercić. Linki zamontowane, ale przed montażem linek to trzeba zwolnić przez tą dźwignię w bagażniku, wiecie, tam awaryjnie, żeby maksymalnie wysunęła się linka z tego serwo motoru. Inaczej nie założycie tych linek, zwłaszcza jak on sobie tam ustalił już te długości. Ta dźwignia była całkiem cofnięta, więc tej linki brakowało tutaj a dobre dwa centymetry. Więc tak, szarpiemy tam w bagażniku, linki nam się wysuwają do końca. Wtedy możemy sobie pozakładać zaciski. O dziwo tutaj działają i hamulce nawet, powiem Wam, nie są najgorsze. Ktoś tutaj zainwestował nie tak dawno, bo są klocki nowe, tarcze, no to tutaj akurat jest ok. Zobaczymy tylko, czy rzeczywiście problemem były same te linki niewracające, bo błędów w tym sterowniku było mnóstwo, ale właśnie one były związane tam, że się koło obraca pomimo zaciągniętego hamulca i tak dalej. Takie dziwne właśnie błędy, które mogły sugerować, że <clears throat> nie działało to tak jak trzeba mechanicznie. To co? Jeszcze tam poprzeciągać te linki pod te uszy z jednej i z drugiej strony, bo chyba mi powychodziły, no dokładnie. I, ale to jak już ręczny sobie tam zaciągnę parę razy, one się ułożą tak jak trzeba, myślę, że będzie ok. Jak widać tutaj, no jest ten mechanizm cały i linki nawet ktoś dołączył. Tylko że ja linki kupiłem nowe z tego względu, że wiecie, taka już mnie, nie, to takie naprawianie po prostu mnie... Dobra, przemilczmy temat, ale sam mechanizm pewnie, pewnie by się kiedyś komuś mógł przydać, to go zostawimy. Natomiast no te linki, sorry, ale nie będę czegoś takiego montował, bo głupiego robota. To i tak pewnie ten hamulec będzie miał, widzicie, tutaj jest właśnie ten cały suwak, który no dosyć, że koroduje, to jeszcze w tym plastikowym korycie, jak go włożymy i nakładziemy tam smaru do środka, niby jest tam jakiś otwór z jednej strony, z drugiej strony, żeby to odpływało. No ale umówmy się, w zimie jak tam śniegu naleci, to to zamarznąć musi. Dobra, z hamulcem y, postojowym myślę, że, że jest przynajmniej na razie ok. Resztę sprawdzi się na drodze. Taka jest jeszcze jedna sprawa z tym scenikiem, ponieważ klupie coś przy przejeżdżaniu przez próg na przykład do warsztatu. Zawieszenie nigdy niby jest ok. Niby tutaj końcówki, sworznie, ale wydaje mi się, że tutaj, o, widzicie, od sanek. Widać, nie widać. Po prostu to jest, no, minimalnej siły używam i to wszystko pracuje. Nawet można ręką delikatnie ruszyć i Mam wrażenie, że te tuleje będą do wymiany, które trzymają tą ramę. <clears throat> Zobaczymy, jak to ściągniemy całkiem. Tak jak myślałem, te tulejki są uszkodzone i uszkodzone są też tuleje tylne. Tuleje tylne wahaczy przednich. Tego nie widać, ale od tamtej strony są, są oberwane. Nie wiem, może doświecę. O, widać, że tam już guma pękła. Dobra, to jak będzie na wierzchu, to będziemy wszystko wymieniać po kolei. Rama zdemontowana. No i będziemy mogli się dobrać do skrzyni. Nowe koło. Przesuńmy sobie je maksymalnie w dół. Załóżmy, że tutaj mamy odnośnik. No, to tak myślę, że centymetr po obwodzie to jest taki jałowy luz. Oczywiście on jest większy, ponieważ jak przyłożymy siłę, to sprężyny będą się uginać, ale ogólnie chodzi o ten taki luz jałowy, tak, żeby o, była jasność. To tu mamy tak około centymetra, a tam mamy kilkukrotnie więcej. No dobra, zdemontowane. A sprzęgło miałem pokazać. Mamy tutaj yy, tą regulację, czyli bo to jest yy, docisk samonastawny, czyli on w miarę zużywania się te sprężyny wypychają i ten pierścień się tam przekręca. Natomiast widzicie, to jest już wysunięte w zasadzie, te sprężyny zsunęły się z tych prowadnic. No tarcza nie ma nawet śladu po jakimkolwiek nacięciu czy czymś takim, także no jest to dojechane do, do granic możliwości. Jego stare koło, stare koło dwumasowe, zobaczcie, tak jest poprzesuwane już, że śruby niekoniecznie pasują na otwory. Da się oczywiście to siłą przesunąć, ale to w drugą stronę zaś też się przesuwa i też tak zostaje, nie wraca już do tej pozycji. No i ten luz taki, można powiedzieć, po okręgu, po promieniowy, to jest dziś około cztery pięć razy więcej niż w nowym kole. To jeszcze tylko ostatnie spojrzenie, bo skrzynia jedzie do góry. Łożysko nowe, trochę posprzątane i wio dalej. Mam Hyundai'a i trzydzieści, który przyjechał na szybki serwis olejowy i aby wymienić łączniki stabilizatora, bo przy przejeżdżaniu przez nierówności takie dość krótkie, płytkie, ale ostre, na przykład taki próg jak u mnie w warsztacie czy coś, potrafi stukać z zawieszenia, to się przenosi. Ja przynajmniej tak odczułem, wjeżdżając na warsztat na koło kierownicy. Niestety nie są to końcówki, znaczy te łączniki stabilizatora, one tutaj stoją fajnie, nie ma tutaj żadnych, żadnych stuków. Natomiast na pewno jest to z układu kierowniczego. Nie wiem, czy jedną ręką O, słyszycie? Jak za koło. Tak sobie szarpie i słychać to dokładnie tutaj w przekładni kierowniczej. No z tej strony jest gorzej. O! Słuchajcie, mamy tutaj tą listwę, tą przekładnię kierowniczą, listwową taką. <clears throat> Dlaczego to stuka? Stuka dlatego, ponieważ tutaj mamy wzdłuż listwę zębatą, a z góry z kabiny wychodzi wałek, który ma koło zębate na samym końcu. I jak nam się pojawi luz pomiędzy tym wałkiem duży a listwą, to wtedy nam zaczyna taka maglownica, taka e, przekładnia, przepraszam, stukać. Większość tych przekładni listwowych ma tutaj taką śrubę regulacyjną. O, widzicie taką dużą nakrętkę. Pod spodem jest sprężyna i ślizg taki, no powiedzmy sobie, że to jest teflon, który dociska nam listwę do koła zębatego z tego pionowego wałka. I tutaj w niewielkim stopniu możemy to regulować, dokręcając tą śrubę o pewną wartość. Możemy spowodować, że dopchniemy tą listwę i ona przestanie stukać. I teraz tak, ja to zrobiłem. Słuchajcie, teraz szarpię tutaj za koło, żeby nie było. No i przestało stukać. Natomiast tutaj naprawdę w niewielkim stopniu i jak dokręcicie, to trzeba to sprawdzić po całości, czyli skręcić maksymalnie w prawo, w lewo, czy to chodzi bez zacięć, dlatego że nie zużywa się tylko ten ślizg, zużywa się sama listwa, zużywają się elementy prowadzące tą listwę po końcach tutaj przy drążkach kierowniczych, czyli przy końcu tej przekładni, powiedzmy gdzieś tutaj w tym miejscu jest element prowadzący i z tej strony tak samo to się zużywa, czyli jak nam ta listwa napiera na to, wiecie o co chodzi. Ten drążek skręca ją, to ona próbuje się odsuwać od niego, więc zawsze nam wycina w jednym miejscu i trzeba to sprawdzić, dlatego że jak dokręcimy zbyt mocno, to największe zużycie zawsze tej listwy jest przy jeździe na wprost bądź przy niewielkim wychyleniu tego koła kierownicy, kilka stopni, powiedzmy kilkanaście prawo, lewo, wtedy jak pokonujemy zakręty, czyli w takim e, zakresie użytkowym, powiedzmy, tej, tej maglownicy. No, na parkingu kręcimy na maksa w prawo, w lewo, tak, ale już na drodze to używamy tej kierownicy tak delikatnie, więc ona w tym miejscu najbardziej się zużywa i jak dokręcimy zbyt mocno i przestanie nam stukać na przykład przy jeździe przy kierownicy na wprost, to może się okazać, że przy kołach na maksa skręconych będzie nam się kleszczyć albo bardzo ciężko chodzić, także delikatnie i trzeba spróbować. No tu się udało, chodzi to w miarę płynnie, więc jakiś czas to pewnie jeszcze wytrzyma, natomiast No tutaj kier- kierownika trzeba uprzedzić, że tu się szykuje jakiś tam wydatek. Słuchajcie, odpaliłem czym prędzej, jak tylko się to dało odpalić. Jest jeszcze nieposkładane zawieszenie, rama ta dolna jeszcze nie jest zamontowana, ale poduszka jedna, druga i wystarczyłoby odpalić silnika. Już Wam wytłumaczę i powiem dlaczego. Cieszyłem się to <laughs> odpalić, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście te wibracje na aucie będą, znaczy znikną, bądź przynajmniej się zmniejszą, bo były prze, przeogromne, można tak powiedzieć. Jak się otwarło drzwi, to te drzwi po prostu podskakiwały. Widać było po prostu, że silnik aż podrzuca do góry. Jest dobrze. Myślę, że jest ok. Trzeba po prostu poskręcać silnikiem, trochę buja, bo dolnych poduszek nie ma, więc wiecie, on tylko sobie tak, o, że wisi. Dlaczego? Dlatego, że jakoś tak miałem dziwne przeczucie, że to, ta uszkodzona dwumasa to może być tylko wynikiem jakiejś innej afery, bo sobie przypomniałem kiedyś Golfa piątego, no, Golf piątka jeden dziewięć, z którym też dwa razy wyciągałem skrzynię, zmieniałem dwa razy dwumasę. Na końcu okazało się, że był wał pęknięty na czwartym czopie, zaraz przy kole zamachowym. No i oczywiście co poszło pierwsze, czy dwumasa, czy wał? Prawdopodobnie uszkodzona dwumasa spowodowała, że pękł wał. Czasem tak jest, że te, ten ciąg przyczynowo-skutkowy jest różny. Nowe tulejki sanek, nowe tuleje wahaczy przednich i nowe tutaj gumy na stabilizator, tak żeby tego później już za krótką chwilę nie poprawiać. Zakładam sanki, skręcamy to do końca. Słuchajcie, odnośnie hamulca postojowego, wszystko działa w porządku, błędów brak. Adaptacja zrobiona, tutaj Wam powiedziałem, że do linek, a mi się chyba z Citroenem pomyliło jakimś, bo w Citroenie pamiętam przy wymianie tych linek to tam jakieś takie były procedury dziwne. Natomiast tutaj nie wystarczyło zaciągnąć ten hamulec dwa razy i on zaczął po prostu normalnie działać. Błędy wykasowałem. Konfiguracja jakaś tutaj jest, adaptacja, ale to nie dotyczy linek. W sumie nie wiem, czego dotyczy, nie jestem pewien, przypuszczam, bo pojazd musi być ustawiony na płaskim, na poziomym terenie i trzeba wykonać taką adaptację. Prawdopodobnie dotyczy to automatycznego zwalniania przy próbie ruszenia i to by się zgadzało, chyba że jest inaczej, no to możecie napisać, poprawić mnie, bo czekajcie, teraz jest ten hamulec zaciągnięty, nie, teraz nie jest zaciągnięty, ale zgasimy sobie, zgasimy sobie, on od razu się za, zabezpieczył, zablokował, nadal jest zaciągnięty i jak próbuję autem ruszać, o, to on odpuszcza automatycznie już teraz, czyli wróciło wszystko do życia. Dobra, e, jakieś popierdółki jeszcze zostały przy tym aucie do zrobienia, serwis olejowy i filtry, ale to już poza kamerą.
Macie korek od oleju wkręcony na silikonie, no to wiadomo, że auto po prostu, wiecie, no takie zadbane, nie? To lipy nie ma.